No hej, witajcie. Dzisiaj jesteśmy z psiakami przy pracy. A ty, Fela, dalej tu swoje skakanie. Nie wolno, nie wolno skakać. Ty skoczku. No, były do wyczyszczenia te dolne klatki. Już mam ostatnią, ostatnią mykniętą. Trzeba, no, trzeba jeszcze posypać tym naszym środkiem, co używamy, żeby zrobić, wiadomo, odświeżenie, odkażenie i tak dalej. Króliki sobie czekają w klatce, w klatce zapasowej, czyli w takiej skrzynce dużej. Ach, jeszcze trochę. Z tych klatek się wyrzuca najrzadziej, no bo tutaj one są jakby takie, no najbardziej, nazwijmy to, pojemne. Co, Fela, czy też trzeba odkazić? No, trzeba by było. Dzisiaj tak się koniecznie chciała tutaj wpakować, jak tylko ta klatka była otwarta, no ale póki nie jesteś, Fela, podwórkowcem, no to nie możesz. U Szarika, u Szarika to nie ma z tym problemu, nie? Ja wiem, że ty byś pewnie chciała, no ale już potem bez takiego całkowitego mycia, co byś zrobiła? No właśnie. Klops by był. No dzisiaj tak całkiem zimno. To nawet lepiej się wyrzuca przy takich warunkach. Też te, nazwijmy to, zapachy nie są, nie są aż takie mocne wtedy, jak jest na przykład gorąco. No to to tam wiadomo. Królicze, królicze tak mocno nie jedzie jak, jak na przykład kurze, nie? Tak? Nie wiem, dla ciebie to im bardziej śmierdzące, tym lepsze. Ja wiem, wiem. Szarik tam doznał wczoraj małych kontuzji, ale już, już trochę lepiej utyka na łapę jedną. Dobra, teraz czy dam radę jedną ręką? U niego to jest, że tak powiem, na porządku dziennym. No czekaj, czekaj. Ach. Och. Królas. Hop. Jeszcze trochę słomy.
Co, Fela? Ty tam, ty tam nie wejdziesz w środku z królasem. I drugi. Łatwiej jest na pewno włożyć z powrotem, hop, niż wyciągnąć. No co? Co, co, co? Co ty chcesz? <laughs> Też byś chciała na słomkę? No ja wiem, wiem. Co, co ty chcesz? Ty wiesz, co ty chcesz w ogóle? Dobra. Jeszcze pokażę wam, ile, ile dzisiaj tego towaru było wyrzuconego. Chodźcie, psiarnia, idziemy. No mówię towaru, no bo jakby nie patrzeć, no jest to na dobrą sprawę towar. Fela! Chodź, Szarik, chodź. Można zastąpić nawóz, nawóz sztuczny takim naturalnym, więc jest to towar. O, e, ja sobie wyrzucam na środek, a kury to rozgarniają, także no, do pewnego momentu się wyrabiały, a potem już też im się trochę znudziło, ale tak to, co przyjechałem z kolejną taczką, to o, Fela przyszła, to miałem rozgarnięte i nie musiałem wyrzucać obok czy coś, tylko po prostu na środek, na środek. Wyrzucam tu, bo już nie tam do tego gnojownika. No, no bo to i tak niedługo pójdzie w pole. A stąd łatwiej mi będzie nabierać to turem niż, niż tam z tego gnojownika. <laughs> Nora, widzę, dalej jest działana. Też będzie niedługo od kur wyrzucany temat, także to też myślę, coś tam wam nagram, może tak bardziej, może jakiś timelapse z pracy, jak to wygląda, bo trochę tam tego towaru jest, wiadomo, ale zimą e, kury przykładowo, one jak są duże mrozy, to dobrze jak mają trochę tamtego, bo to ogrzewa też. Tak, Szarik? Boli cię łapka, tak? No ja wiem. A co żeś zmajstrował z tą łapą? No, z tobą to jak zwykle. Dobra. Co, ja tam mam jeszcze do... Muszę klatki zadrutować, poobtykać od dołu, żeby słomy nie wyrzucały. Królasy. I fajren na dzisiaj. Także co? Dzięki za oglądanie, nie? Trzymajcie się. I cześć.